Czy to w Wiśle Puławy, to na pewno te, to, ten angaż w akcje ofensywne tych bocznych obrońców jest czymś ważnym i myślę, że u Hoczalariego to skład Chrobrego Głogów. Tutaj sporo zmian. W bramce z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Dawid Arndt, pięć Mavrodis Bugajdis, jedenaście Mikołaj Lebedyński, Oliwier Wojciechowski, jedenaście Szymon Kobusiński, piętnaście Dani Vega, dwadzieścia trzy Czabi Auzmendi, dwadzieścia sześć Michał Kołodziejski. W cyklu treningowym będzie okazja pewnie to y, zrobić w czasie przerwy reprezentacyjnej, no ale na razie trzeba jeszcze powalczyć z Chrobrym Głogów. To spotkanie się nam rozpoczęło w strojach pomarańczowych gospodarze, w strojach białych gości.
Tak, mimo wszystko wydaje mi się gdzieś, że te rozegrania będą bardzo proste, jeśli chodzi o zespół z Konwiktorskiej. Raczej będziemy tutaj szukali prostych rozwiązań, właśnie tak jak teraz, gdzieś piłka jak najszybciej w okolice pola karnego przeciwnika.
Świetnie teraz wyszły czarne koszule, jest Ilkay Durmuş. Chybił, chybił w tej sytuacji Durmuş, a to była naprawdę znakomita szansa.
To jest zaskakująca statystyka, tym bardziej, że myśląc Głogów, myślimy sobie niska obrona i, i bardzo szczelna obrona, natomiast no, ta statystyka jest rzeczywiście porażająca.
Niska obrona. Teraz Durmuş, znów dobre rozegranie tego stałego fragmentu. Miałby swój moment Kobusiński, ale mogą tego zawodnika w grze polonistów. Dośrodkowanie, wybita ta piłka, jeszcze jest Zawistowski. Czeka na piłkę Durmuş. Zdecydowanie więcej akcji na razie właśnie tą stroną. Jest szansa na strzał. Wojciechowski. Niesygnalizowana ta próba, ale pewnie Arndt. Nadal pracuje, nadal otrzymuje szansę, bo jest do niego zaufanie. No pytanie jak długo, jeśli te wyniki dalej będą takie, a nie inne. Teraz Bartlewicz z dystansu, ale za słaby ten strzał by mógł zaskoczyć Kuchtę. Nikogo jeszcze po nodze jednego z graczy Chrobrego ta piłka zmierzała w pole karne.
Tak, no
Durmuş oddaje do Kobusińskiego, ten strzela, będzie rzut rożny dla Polonii Warszawa. Stałego fragmentu, Dawid Hans, dośrodkowanie, nie ma uderzenia, dobrze bronią gracze w białych koszulkach. No i kontratak, trójką rusza Polonia, jest Ilkay Durmuş, czeka na piłkę Vega, czy to będzie akcja bramkowa? Vega przełożył do lewej, rusza Poczobut, wstrzelenie, jest gol samobójczy, Polonia obejmuje prowadzenie w Głogowie.
tak, kapitalnie wyprowadzona kontra. Mówiliśmy o tym na samym początku transmisji, że szybki atak czy kontra to są takie atuty zespołów trenera Pawlaka, które się powtarzają na przestrzeni wielu lat. Tutaj też jeszcze mamy kontuzję bramkarza, natomiast no też wychodzi po raz kolejny to niezdecydowanie.
Jak to rozegra Chrobry? Niezłe to dośrodkowanie, ale dobrze ustawiony Kuchta i za moment pierwsza połowa dobiegnie końca. Polonia Warszawa prowadzi z Chrobrym Głogów jeden do zera po trafieniu samobójczym.
Wcześniej wchodząc z ławki rezerwowych sygnały, że jest w stanie tą grę poderwać i tego się spodziewamy.
Wchodzi za Szarka, więc chyba będzie to oznaczało zmianę formacji. I jeszcze wchodzi Patryk Szwedzik, więc dodatkowe wzmocnienie.
Dysponowany mocno, mocno rzeczywiście średnio, mimo zmian w składzie, szczególnie ta linia obrony niezdecydowana na czele z Arndtem.
No tak, bramkarz dziś nie pomaga. Jeden poważny błąd, który mógł skutkować straconą bramką też przy...
Dośrodkowanie na, na bliższy słupek, ale za niskie. Jeszcze centra, nie ma tam strzału Lebedyńskiego. Trzymany za koszulkę Zawistowski, upada w polu karnym Lebedyński i sędzia wskazuje na jedenasty metr.
No, zagranie ręką bodajże, wydaje się, że...
Zdobytą bramką z jedenastu metrów. Obserwujemy Mateusz Kuchta czy Patryk Szwedzik. Wziął oddech, rusza Szwedzik, Szwedzik strzela, pewnie wykonana jedenastka. Chrobry wraca do tego meczu.
E, tak, no bardzo dobrze wykonany rzut karny, przede wszystkim skutecznie, to jest zawsze najważniejsze w przypadku e, tego stałego fragmentu, natomiast Szwedzik dokumentuje świetne wejście w drugiej połowie właśnie e, rzutem karnym, e, do, dobrym wykonaniem rzutu karnego, natomiast e, no też e, powiedzmy, że to jest taka nie...
Terpiłowski, dobrze chciał to zrobić Predenkiewicz. Jeszcze podanie do Bajdura. Michał Bajdur, Bajdur sprytnie to zrobił i jest trafienie! Szymon Kobusiński daje prowadzenie Polonii Warszawa.
Tak, mówiliśmy o tym, że Michał Bajdur zawsze znajduje się gdzieś w takich newralgicznych miejscach i, i, i tak naprawdę potwierdza nasz... E, natomiast e, rzeczywiście nie wiemy, czy...
I Polonia Warszawa nowy rozdział w swojej historii zaczyna pisać od zwycięstwa pod dowództwem nowego trenera, nowej armii można powiedzieć, czarnych koszul.